Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich. To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz. Ten mecz będziemy dziś komentować w duecie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Mamy nadzieję, że spotkanie dostarczy nam wielu emocji, jeszcze długo będziemy o nim dyskutować. Reprezentacja Czech zmierzy się z naszą drużyną narodową.
Miło jest porozmawiać przed meczem, podzielić się typami, ale teraz już dość gadania. Obejrzyjmy razem to świetnie zapowiadające się spotkanie.
I teraz przed nami jedenastka gospodarzy. Zdecydowali się na grę jeden cztery trzy trzy z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę? Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a to by oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców.
Oto skład, na który zdecydował się trener gości. Zespół zagrał ustawieniem jeden cztery pięć jeden, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Gwizdek i zaczęło się. Frankowski. Patryk Schick. No i po ataku zagrożenie minęło. Lewandowski. Dobrze go teraz znalazł. Podanie do Zielińskiego. I udana interwencja.
Barak. Barak. A, świetnie teraz bramkarz. Krótko postanowili rozegrać stały fragment. Brawo! To się nazywa ostatnia linia obrony. Pewnie, od niechcenia to wyłapuje. No, trudno się teraz dziwić temu pressingowi. Sami się o to proszą. No i po ataku, dobra interwencja. Ładnie, przesuwa się w pobliże bramki. Będzie chyba szukać decydującego dogrania. Czy zdoła strzelić? Nie ma! Pokazał teraz klasę. Polacy tracą piłkę. Karol Linetty. Zieliński przyjmuje piłkę. Uwaga, chyba będzie gol! Gol! Wychodzą na prowadzenie!
Johan Cruyff patrzy na tę powtórkę w niebie i się uśmiecha. To była szkoła holenderskiego pressingu w najlepszym wydaniu.
No to mamy jeden do zera. Co teraz zrobią? Mają parę możliwości pociągnięcia tego ataku. Centruje w pole karne, ma do kogo. I prosty strzał dla Wojciecha Szczęsnego.
Wciąż prowadzi piłkę, może tu stworzyć zagrożenie. Czy znajdzie tam miejsce, by strzelić? Ale to teraz zepsuł! Wymarzona okazja, krótki dystans. I żeby tak przestrzelić?
Zabrakło zimnej krwi, wystarczyło przecież dobić piłkę do bramki, a on tymczasem walnął z całej siły.
Uwaga, bomba z daleka! Jednak ostatecznie niewielkie to było zagrożenie. Rutynowa wręcz obrona. Na razie drużyna przyjezdna może być zadowolona z wyniku, bo prowadzenie na obcym boisku to nie taka oczywista sprawa.
Polacy od razu narzucili swój styl i to jakże skutecznie. Pięknie zaczęliśmy i teraz kontrolujemy przebieg meczu. Ściskamy kciuki, żeby biało-czerwoni zdołali utrzymać to tempo, bo wtedy rywale nie będą mieli nic do powiedzenia. Na razie wygląda to świetnie.
Wytrwale, powoli budują teraz akcję. Oj, za wcześnie pochwaliliśmy tę akcję. Wystarczył moment, już skasowana. Cash. Polska w natarciu. Lewandowski wrzuca na środek. I teraz obrońca wyjaśnia sytuację po wrzutce. Tu nie ma wątpliwości, było przewinienie. Rzut wolny. Sędzia ma dość takich zagrań i ostrzega teraz, że następne takie przewinienie skończy się od razu żółtą kartką.
No tak, trzeba gdzieś postawić granicę.
Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Znalazł teraz sporo miejsca na skrzydle.
Może teraz uderzyć. Wybronił to, ale co teraz? Obiecujący, groźny atak, ale jeszcze lepsza interwencja. Przytomne zachowanie w obronie.
Wydawało się, że nic ich nie uchroni przed stratą bramki i prowadzenia, ale golkiper zrobił w tej sytuacji więcej niż musiał. Wspaniale wyciągnął ten strzał.
Na oklaski przyjdzie czas. Teraz trzeba się skupić na obronie. Gęsto w szesnastce. Co zrobi? Bez trudu teraz łapie piłkę. No i teraz zrobił prezent rywalom.
Polacy sporo biegają, tyle że za piłką, a nie z nią. Cóż, prowadzą, mogą dać trochę pograć przeciwnej drużynie, przegrupować się, zacieśnić szyki. Tyle że bieganie za... Popatrzmy, muszą to strzelić.
Gol! Gol, proszę Państwa! Reprezentacja Polski powiększa przewagę.
Raz jeszcze popatrzmy, wybornie w tempo dograł to Robert Lewandowski, stwarzając sytuację. Później już pozostało tylko prawidłowo ułożyć stopę i wpakować piłkę do bramki. Brawo!
dwa do zera. Gramy dalej. Tomasz Souček. Niedobra piłka od Linettego. Strata. Złapią kontakt. Rykoszet. Ta interwencja ratuje zespół przed stratą gola. Będzie zmiana. Zobaczymy, jak to wpłynie na grę. Wrzuca w okolice jedenastego metra. Nie dało się tutaj precyzyjnie główkować. Obrona naciskała. O, spójrzmy teraz wspólnie na grafikę, którą przedstawił realizator. Piotr Zieliński prezentuje się dzisiaj po prostu znakomicie.
Tego właśnie należy oczekiwać od graczy ofensywnych. Absorbowanie defensywy, szukanie sobie miejsca w polu karnym, skuteczność poparta zdobytą bramką. Na razie to jeden z jaśniejszych punktów swojej drużyny, a można przypuszczać, że to jeszcze nie koniec.
Był tam dobrze kryty, dośrodkowanie zatrzymuje się na pierwszym przeciwniku.
Zieliński przyjmuje piłkę. Szuka dośrodkowaniem Lewandowskiego. Tak, teraz to wybicie wyjaśniło sytuację. Teraz będzie szansa, kapitalne to zagranie. No, zmarnowany jednak ten atak. Z piłką Robert Lewandowski. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Mogą teraz skontrować, mają dobre opcje. No i nic z tej kontry nie będzie. Nieudanie teraz, strata. Do końca zostało już tylko pięć minut. Świetnie się zachował we własnym polu karnym. Zieliński. A więc już wiadomo, jeszcze dwie minuty będziemy oglądać zmagania na boisku. Strata. Tak, a więc kibice drużyny gości będą wracać do domów w doskonałych nastrojach.
Trochę zdrowia trzeba było zostawić na boisku, ale było warto. Świadczą o tym dwie bramki przewagi na koniec tego spotkania. Dobry mecz i zasłużona wygrana.